Co się panu tylko stało?
Dostałem lewy sierpowy na głowę.
A pan walczył?
To, no tak, tak.
Wygrał pan?
Dobra, idziemy do szatni.
Wygrał pan?
No nie było sędziego, także nie wiadomo. A, nie jest najgorzej. No to siemanko, witam Was, moi widzowie. Ostatnio komentarz pewien skłonił mnie do pewnych refleksji, którymi chciałbym się z Wami podzielić. I tak, zacznę może od ironicznego nawiązania do bycia mistrzem przeze mnie. Wcale się takim nie uważam, żadnym mistrzem. No może kiedyś byłem mistrzem Polski i tak dalej, ale to są odległe czasy. Teraz jestem trenerem i jako trener mam pewne spojrzenie na ten komentarz. Po pierwsze, film ten nie był adresowany jakby do artystów sztuk walki, tylko do sportów walki. To jest duża różnica. Tam jeszcze jest nawiązanie do samoobrony, ja to zaraz rozwinę. Mianowicie tak, jeszcze nie widziałem, żeby żaden bokser, żaden szanujący się trener uskuteczniał takie metody jak uderzanie w makiwarę, bo dla wyjaśnienia, makiwara to jest taki przyrząd, o ile się nie mylę, zrobiony ze słomy chyba, tak, z bambusów, szczepiony, czy jakieś tam deseczki. Bardzo twarda rzecz, którą się powtarza uderzenia i one mają teoretycznie zwiększyć jakby siłę ciosów, czy poprawić tolerancję na ból, czy utwardzić ręce. Przejaja normalnie. Proceder taki, jakim jest uderzanie w coś takiego, najprawdopodobniej w krótkim bądź dłuższym okresie czasu doprowadzi do zmian zwyrodnieniowych stawów. Ja sam lubię czasami boksować na twardym worku nawet, bez używania żadnych rękawic, owijek, ale nie za mocno i tylko po to, żeby sobie dobry nawyk mieć, jeżeli chodzi o ustawienie dłoni, żeby, bo wiadomo, jak w rękawicach uderzamy, to tak naprawdę to wszystko jedno, którą częścią uderzymy, możemy uderzyć nawet kłykciami, nic się nie dzieje, a cios bokserski powinien być właśnie wymierzony tak, żeby te dwie kości uderzały, tak jak w karate właśnie. I coś takiego, jeżeli uderzam w worek gołą ręką, będę sobie uskuteczniał, zarówno przy hakach, prostych, sierpach, a rękawice to pozwalają na bicie pod różnymi częściami dłoni, bez żadnych konsekwencji. Co się potem przekłada na słabszy cios, bo jak uderzamy tą częścią, to jest amortyzacja, kłykcie, to nie ma tej siły, jakbyśmy uderzali kostkami twardo. Dobra, ale to tyle. Na większości treningów staram się zakładać owijki i rękawice, tak żeby nie uszkodzić sobie rąk. Nie ma opcji, żebyście w tą makiwarę walili z całej siły, bo słabym ogniwem będzie pięść. Jeżeli uderzamy w coś tak twardego, no to nie możemy uderzyć z pełnym skrętem. Ręka nas będzie ograniczała, ból na dłoni. Nie ma opcji. Ta siła karateków, która przekłada się na łamanie deseczek, zupełnie nijak się ma na walkę. Przede wszystkim uderzamy w pozycji stojącej, z pełnym skrętem ciała. Stąd zobaczcie sobie badania, jakie poczyniono, jeżeli chodzi o zmierzenie siły ciosu. Co do użyteczności na ulicy. Już pomijając kwestię, że napisałem, że zwiększenie siły ciosu to jest w boksie, a nie na ulicę. To samo bicie pięściami gołymi kogokolwiek na ulicy, jeżeli jakiekolwiek macie wyobrażenie o walce takiej pozasportowej, no to sami wiecie, że to się może źle skończyć dla osoby, która uderza. Bo wystarczy, że leciutko trochę nie pod tym kątem uderzymy, trafimy w czoło, trafimy w zęby kogoś, ręka nam się zegnie, jest złamana i jest bieda wtedy. Już bardziej praktyczne jest bicie nasadami dłoni, ciosów okrężnych, a przede wszystkim wszelkiego rodzaju ciosy zaczerpnięte z boksu tajskiego, czyli kolana, łokcie, golenie. To jest broń na ulicę. To jest broń na ulicę, ale tak naprawdę to nie jest idealna broń na ulicę, bo tak nie myślcie sobie, że jestem jakimś ekspertem, że tu się kreuję na eksperta od samoobrony. Nie, nie, wcale ten temat mnie nie pasjonuje. Natomiast wiem, że dużo bardziej skuteczne są na przykład duszenia na ulicę. Nawet dźwignie są takie skuteczne, czy ciosy. Kto ma siłę Mike'a Tysona, żeby kogoś znokautować? Czy też trafić precyzyjnie z mniejszą siłą, ale w szczękę. No to jest ciężka sprawa, zwłaszcza że jest adrenalina, że cel się rusza. Dużo bardziej jest skuteczne tutaj wejście w clinch i na przykład uduszenie kogoś, dużo bardziej skuteczne niż chociażby dźwignię, bo na dźwignię może ktoś nie reagować, ktoś ma dużą tolerancję na ból pod wpływem adrenaliny, jakichś dopalaczy, narkotyków.
Albo może mieć dużą ruchomość w stawach. To też jest ciężka sprawa. Zresztą tak naprawdę do założenia dźwigni też trzeba troszkę siły włożyć, jak się nie założy precyzyjnie. Natomiast duszenia, jeżeli założymy, uciśniemy tętnicę, 2-3 sekundy i agresor spływa i tak naprawdę nie czynimy mu dużej krzywdy. Za jakiś czas odzyska przytomność i powinno być dużo, znaczy i nie powinno być jakichś tam urazów długofalowych, co może nastąpić przy znokautowaniu go chociażby, czy też przy założeniu mi dźwigni, której i tak pewnie na ulicy nie odklepie, połamiecie mu rękę, a wiadomo, że jak wywołać jakieś uszkodzenia ciała powyżej tygodnia czy 10 dni, to możecie być pociągnięci do odpowiedzialności karnej. Jeszcze jedna sprawa, jeżeli chodzi już mówimy o ulicy, to rewelacja zapasy. Wystarczy, że kogoś podniesiecie w górę, wyniesiecie w pas, zrobicie nim slama o beton, o chodnik i jest po walce. Akcja trwa sekundę, dwie. Żadnej tam wymiany bokserskiej, to jest bez sensu. Myślę, że coraz więcej osób jest świadomych tego, że sztuki walki to nie jest coś optymalnego, jeżeli chodzi o samoobronę na ulicy, czy też walkę bez reguł. Do takiej walki z ograniczoną ilością reguł jedynie przygotowuje ogólnie dyscyplina MMA i poszczególne jej ogniwa, czyli zapasy, boks, boks tajski i brazylijskie jiu-jitsu. I też nie mówię, że to są super rzeczy, dużo rzeczy w poszczególnych dyscyplinach jest zupełnie nieużytecznych, a wręcz nawet szkodliwych, dlatego trzeba zawsze czerpać to, co jest najbardziej potrzebne, to, co pasuje pod danego zawodnika. Dobra, pogadane, na dzisiaj tyle. Na razie, do zobaczenia.
Zapraszam do subskrybowania kanału i oglądania następnych odcinków. Na dzisiaj to tyle. Pozdro.